Wziąłem udział w tworzeniu tej aplikacji, bo uważam, że jest, taka akcja jest potrzebna. Nowotwór to, to taki skurczybyk, że trzeba walczyć z nim wszelkimi możliwymi sposobami. Jeżeli my, mężczyźni, możemy wspierać kobiety w tej walce, to, to czemu nie?
Kamera zapis i akcja.
W razie czego sobie tam wytniecie.
Tak, tak.
Żeby pamiętać skrót D O B, żeby troszkę to wyizolować.
Wypunktować.
Mhm.
I zapamiętaj ten skrót. Dotyk. Nie.
I zapamiętaj ten skrót D O B.
Fajnie, bo jest coraz bardziej na luzie.
Tak, tak.
Brawo na lewej piersi.
Fajnie.
Co mam, co mam do, do kobiecych piersi? No, wydaje mi się, że y, to jest bardzo ważne, y, takie już poważne, na serio, to jest poważny temat, y, że naprawdę, y, żeby coś nie zaskoczyło, bo pięknie jest y, między dwojgiem ludzi, a gorzej, kiedy ktoś musi odejść z przyczyn, które są tak naprawdę no, niezależne od nas.
Stop kamera.
Drogie panie, bardzo, bardzo gorąco namawiam was. Badajcie się. Badajcie się, bo wasze zdrowie jest najważniejsze.
Rak to się leczy.
Rak to się leczy. Partnerem akcji jest I N G Życie.